Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dawno nie było dłuższego materiału na moim kanale. Dziś mam dla Was spontaniczny odcinek. Wróciłem niedawno z pracy i postanowiłem, że nagram reakcję na nowy projekt, który nazywa się Jurassic Park Survival. Na pewno większość z Was już miała okazję zobaczyć ten zwiastun. Ja jeszcze tego nie zrobiłem, chociaż bardzo mnie korciło, żeby zajrzeć i obejrzeć, ale chciałem się podzielić z Wami właśnie reakcją swoją, taką spontaniczną i jak to wszystko tam wygląda, bo jak wiemy, Park Jurajski oczywiście u mnie jest tysiąc razy wyżej niż Jurassic World, więc dlatego zapraszam Was, obejrzyjcie to razem ze mną jeszcze raz, jeśli już oglądaliście. No i zaczynamy. Okej, no to lecimy.
I own an island off the coast of Costa Rica. Really spectacular, spared no expense.
Głos Johna Hammonda. <laughs>
With this place, I wanted to show them something that wasn't an illusion. Something that was real.
Graficznie fantastycznie.
Can anyone hear me? This is Doctor Maya Joshi. I've been left behind on Isla Nublar.
Nowa postać w uniwersum. Powiem wam, że naprawdę mam ciary. Jak nigdy. <laughs> Scena z kuchnią, tak jak w filmie. Dilofozaur. Jest dobrze. Czy te drzwi nie są przypadkiem pokazane celowo? A wszyscy wiemy, co tam się znajdowało.
Is anyone there?
Ale grafika zwiastunu jest poh, rewelacyjna. Zwróćcie uwagę na szczegóły. Uchylona brama Parku Jurajskiego, kiedy wjeżdżał Nedry. O! <laughs> I ten oryginalny motyw muzyczny Rexy. Nie wiem, co mam powiedzieć. Wow! <laughs> Świetna sprawa. Stary chłop, trzydzieści lat, trzydzieści sześć, co ja mówię, a cieszę się jak dziecko.
<laughs> Cóż tu, co, co tu więcej mówić, no. Fantastyczna sprawa, moi drodzy. Nie mogę się już doczekać. <clears throat> Wygląda to świetnie, rewelacyjnie.
Off the coast of Costa Rica.
Myślę, że to pff, przebije Jurassic World Evolution jedynkę, dwójkę.
Really spectacular, spared no expense. For this place, I wanted to show them something that wasn't an illusion.
To jest Park Jurajski, to jest właśnie to, czego potrzeba, to jest ta kwintesencja i no, obym się nie pomylił i oby nie było takiego hype'u wielkiego, a wyjdzie co wyjdzie, ale myślę, że to jest, to jest po prostu coś
Something that was real.
Can anyone hear me?
fantastycznego. Jeśli się ze mną zgadzacie, zostawcie komentarz, napiszcie, co myślicie o tym projekcie jak najbardziej, ale to jest naprawdę świetna sprawa.
This is Doctor Maya Joshi. I've been left behind on Isla Nublar.
Ja dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Mówię, to jest spontaniczny odcinek, tak na szybko nagrywany, także moi drodzy, słyszymy się pewnie już niebawem, jakieś omówienie zrobię do tego, zapoznam się z informacjami. No i co? No i do usłyszenia już w kolejnym materiale, także trzymajcie się, zobaczmy jeszcze raz ten zwiastun, który leci teraz w tle do końca. No i do usłyszenia, cześć!
Is anyone there?